Tesco dla żuli, meneli i pijaków. Kostka Rubika z serii Złoż to sam jeden kawałek 2000 milionów. Tapeta Tesco na pulpit tylko 2,50. Maciuś z klanu myje krasnale i to je tylko 20 miliardów milionów tysięcy groszy.
Maciek, Maciek, synku. Maciuś, co ci jest? Maciek.
Co się stało?
Piwo w Tesco potaniało. Kon za 2,99 karmi się starym pedigree i piwem mocne dębowe tylko 997 zł. Banany z ZSRR tylko 2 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 0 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 groszy.